Rodzina królewska i jej losy obserwowane są przez wszystkie brytyjskie media. Kiedy książę William doznał wypadku, w wyniku którego pękła mu czaszka, wybuchła prawdziwa burza, a największa krytyka skupiła się wokół jego ojca. Co takiego stało się jednemu z następcy tronu? Rodzina królewska to jeden z najczęstszych tematów poruszany w brytyjskich media. Aktywność jej członków zazwyczaj ogranicza się do brania udziału w różnych spotkaniach czy bankietach. Przez co najczęściej możemy dowiedzieć się tego, kto, gdzie był i w co był ubrany. Częstą kwestią jest również dworska etykieta, ponieważ członkowie rodziny muszą umieć zachowywać się w bardzo sztywno określony sposób. Jednak wypadek księcia Williama zszokował i przeraził wszystkich. Rodzina królewska przerażona, czy aby na pewno? Wypadki chodzą po ludziach i tego się nie uniknie. Co gorsze, najczęściej licho czyha na nas wtedy, gdy najmniej się tego spodziewamy. W przypadku księcia Williama wszystko rozegrało się na polu golfowym. Książę grał właśnie partyjkę ze swoim przyjacielem, gdy nieoczekiwanie doszło do tragedii. William został uderzony kijem golfowym prosto w głowę, przez co musiał natychmiast znaleźć się w szpitalu. Na szczęście jego ochroniarze zachowali zimną krew. Blizna, która pozostała po tym felernym dniu, nazywana jest przez następcę tronu blizną Harry'ego Pottera. Czasem świeci i wtedy ludzie ją widzą. Zostałem uderzony kijem golfowym w czasie gry z moim kolegą. Byliśmy na polu golfowym i nagle następną rzeczą, którą pamiętam, jest to, że znikąd pojawia się kij golfowy siódemka, który uderza mnie w głowę, wspomina William.
Książę został bardzo szybko przetransportowany do szpitala w Berkshire, w którym okazało się, że ma on pękniętą czaszkę. Potrzebna była natychmiastowa operacja, która odbyła się w Great Ormond Street Hospital. Wszystko miało miejsce, gdy William miał 9 lat, ale na szczęście była przy nim jego mama, księżna Diana, która w szpitalu wraz z synem spędziła 2 dni. Mniejszym zainteresowaniem pochwalił się za to książę Karol, który, gdy zobaczył syna, po chwili wyszedł i udał się na zaplanowane spotkanie w operze. Gdy przybył na miejsce, wszyscy byli zszokowani jego obecnością. W tamtym momencie Karol został potwornie skrytykowany za swoje postępowanie i brak zainteresowania losem syna. Wiele osób wypomina mu to po dziś dzień.